Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, słuchajcie, jak zapewne widzicie, pojawiła się tam cyferka. Mam pewien pomysł, który mi przyszedł do głowy. Mianowicie przez 30 minut będę robił coś na sesji publicznej. Jeżeli zostanę przez kogokolwiek pokonany, przegrywam. Mam jedno życie. Do tego jeszcze na sobie mamy nagrodę. Po prostu, no będę widoczny, bo dla mnie została wyznaczona nagroda tam 1000, bo botowi auto ukradłem, więc dodatkowa jakaś rzecz będzie się działa, żeby mnie ludzie po prostu ścigali. No i naszym celem będzie przez 30 minut wytrwać na sesji. Jeżeli uda mi się wytrwać, wygrałem. Jeżeli padnę, znaczy, że przegrałem. Dosłownie wpadłem na ten pomysł przed chwilą, więc zabieram się do nagrywania go. Oczywiście zanim będziemy sobie losować, co będziemy robić, wylosujmy sobie jakieś aktywności, które będziemy robili. Mianowicie oczywiście mamy koło biznesów, czyli co będziemy generalnie chcieli zrobić. Czyli będziemy tak, na pewno sprzedamy sobie w takim razie bunkier. Co jeszcze sobie zrobimy? Poza sprzedażą bunkry pójdziemy, zobaczymy, czy wytwórnia się jakaś nie zrobiła. Do tego znowu to samo, więc to się nie liczy. Do tego pójdziemy, zrobimy sobie jeszcze parę samochodów z import-export, już mamy trzy rzeczy. I ewentualnie jeszcze czwartą rzeczą będą, to jest jako że wytwórnia, no to nie liczmy tego. I zrobimy ewentualnie przygotowania do napadu na Cayo Perico w tym czasie. Dobra, jako że już wiemy w takim razie, co zabieramy się. Więc mamy na sesji 24 osoby. Potencjalnie bardzo dużo ilość osób, która może mi jakkolwiek przeszkadzać. W sumie tutaj bardzo blisko mamy import-export, więc może zróbmy sobie w takim razie, wezwę już sobie po prostu pojazd. Terrorbyte, wezwij pojazd. A nasz czas zaczyna sobie powoli lecieć. Dobra, druga rzecz, zarejestruj się jako szef, więc będziemy se szefem. Teraz niech mnie tylko załaduje, żeby być tym szefem. No, już jestem. Dobra, mamy tutaj pojazd, więc sobie zróbmy, mówię, jakieś auto zabierzmy, potem je na przykład sprzedajmy. Dobra, wojna handlowa jakaś się pojawiła, ale to nie jest ważne. Dobra, więc pojazd eksportowy. Chcę kraść pojazd eksportowy. Będę miał wartość wysoką, bo mam ustawione, tak, import-eksport. Opuszczamy centralę. No i dobra, lecę oczywiście po T20. No, sesja się praktycznie zapełniła. Myślę, że już będzie w okolicach zaraz 30 osób. Mówię, i zobaczymy, czy ktoś mnie nie będzie gonił, bo już widzę, że jakiś helikopter leci. No ale chyba nie w moją stronę. Ciężko powiedzieć. Widzicie, jak mam na sobie... Chociaż leci być może w moją stronę, ciężko powiedzieć. Jak nie, będziemy musieli się trochę bronić. By też tak łatwo, nazwijmy to, no nie odpaść. Ty, kolejny tam jedzie, ty, być może ja skupiłem na sobie jakąś uwagę. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Helikopter tutaj jest. Przeleciał. Widzicie, wali trzy. A, jeszcze bombę mamy. Dobra, więc mamy już za sobą pościg. Mówię, postaram się oczywiście przetrwać najdłużej, jak to się tylko i wyłącznie da, ale... No cóż, jeżeli padnę, no niestety, no. Bywa i tak. Ale coś tam widziałem, że jakieś strzały potencjalnie podostawałem.
Bogowie walka. Gonią mnie. Dwóch mnie goni. Ludzie się rzucili, słuchajcie, na $1000. <laughs> I potencjalny samochód eksportowy, więc no tutaj już walczymy o mamy dużą stawkę, to już nie jest, wiecie, takie byle co. Jeszcze przejeżdżamy przez najbardziej ruchliwą część, bo nawet nie wiem, co to mnie tam goni. Średnio widzę. Chyba w jakimś tym, bo to anihilator jakiś jest. A nie, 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 widać, że biją, biją. Ja mówię, gościu za bardzo trafić nie może. I jeszcze się rozbili w ogóle na mapie, nie? Także to byli goście, którzy mieli mnie potencjalnie złapać. Sami siebie pokonali. Dobra, trzeba się trochę rozpędzić, żeby bomba się nie wybuchła. Zwalnęli mnie! Pojazd eksportowy zniszczony dosłownie przed wjazdem i zostałem pokonany. Ile ja wytrwałem? Wytrwałem niecałe 5 minut i nic nie zrobiłem. No cóż, także no...
Not going in the warehouse. Log back on the secure circuit at the office.
Jakby to powiedzieć, katastrofa po prostu jest. Mamy katastrofę. Cóż, ale bywa i tak. Musimy w takim razie się jeszcze zemścić na gościu. Może uda się. Zatrzymajmy czas. Musimy tutaj porozmawiać na ten temat. Gdzie jest ten gościu? Gdzieś tam. Uciekł. Dobra, tu mamy helikopter. To chyba ten gościu. Ciężko powiedzieć. Gdzie on jest? Gdzie on się zapodział? Do góry? A, on jest u góry. Dawaj. Widzę, że już prawie że. I sam się pokonałem. Dobre. Nie no, katastrofa. W takim razie to by było na tyle. Nie wyszło, to nie wyszło. Mówi się trudno, a dla. Do następnego, cześć.